Cześć! Ruszaj się! Witam Was serdecznie na kolejnym z naszych treningów. Dzisiaj, tak jak obiecałem, zajmiemy się naszymi biodrami. Oczywiście rozgrzewka będzie standardowa, przejdziemy przez całe ciało, natomiast skupimy się na mięśniach, grupach mięśniowych, które są odpowiedzialne za prawidłową pozycję bioder, bo wiem, że dla Was jest to bardzo, bardzo istotne. Dostawałem takie prośby, więc zaczynamy sobie naszą rozgrzeweczkę. Od spaceru podniesiemy troszeczkę ciepłotę ciała, podniesiemy troszeczkę tętno. Później rozgrzejemy wszystkie stawy po kolei. A następnie rzeczywiście te kluczowe grupy mięśniowe dla pozycji bioder sobie przemęczymy dzisiaj. Coraz wyżej kolana, zwalniamy troszeczkę tempo. Hop, hop. Co za tym idzie, ta nasza rozgrzeweczka też dzisiaj bardziej się skupi tutaj na naszych biodrach, żeby przygotować odpowiednio właśnie te rejony. Dobra, teraz skręty tułowia sobie dodajemy. Hop, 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 hop. Jeszcze parę powtórzeń. I stop. Dobrze. Przechodzimy sobie do wszystkich stawów po kolei. Pamiętajcie, że klucz to odpowiednia rozgrzewka. Dzisiaj, jak zwykle, butelka wody przygotowana. Jakieś małe obciążenia też mogą nam się przydać, więc miejmy je po prostu pod ręką. Rozgrzewamy na początku głowa na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12. Teraz przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12. I krążenie w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10 i w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Świetnie. Łączymy sobie dłonie przed klatką piersiową i energicznie otwieramy klatkę piersiową. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jedna ręka do góry, druga do dołu i zamieniają się miejscami energicznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Świetnie. Teraz łokcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Splatamy palce, rozgrzewamy sobie nadgarstki. Najpierw na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12. I krążenia w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i z powrotem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dobrze, górze damy sobie już, damy już spokój, zejdziemy sobie do tych partii, które nas bardziej interesują tutaj dzisiaj, czyli bioderka. Moi drodzy, podwijamy na początku w ruchu prostym, podwijamy pod siebie, odwijamy w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Teraz na boki, lekko uginając naprzemiennie kolana. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12. I ruchy okrężne, krążenia w bioderkach podwijamy pod siebie. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i w drugą raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Cudownie. Teraz każde bioderko osobno sobie zaangażujemy do pracy. Przy tym ćwiczeniu, jeżeli nie czujecie się pewnie w pozycji stania na jednej nodze, złapcie się czegoś, co macie pod ręką, krzesełka, stołu, ściany, czegokolwiek. Stajemy sobie na jednej nodze, nogę uginamy w kolanie, przenosząc do przodu, później na bok i wracamy do pozycji wyjściowej. Przód, bok, dół. Hop. 2. Hop. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. I ostatni raz. 10. Druga noga to samo. Przód, bok, dół. Hop. 2. 3. O, widzicie, ja też mam problemy czasami z równowagą. Jak widzicie, tutaj też nic nie jest jakoś specjalnie reżyserowane lub udawane. Wszystko jest tak, jak naprawdę to wygląda. Więc trenera też może zachwiać czasami. Hop. Hop. Jeszcze dwa razy. Hop. Ostatni. Teraz wracamy sobie do prawej nogi i robimy ruch odwrotny. Czyli zaczynamy sobie od boku, przenosimy do przodu i odstawiamy. I lecimy. Bok, przód, raz. Hop, hop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga strona. Bok, przód, raz. Hop. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i ostatni raz 10. Cudownie. Szybko jeszcze kolana i kolana, pięty i stawy skokowe. Unosimy sobie jedną nogę do przodu, prostujemy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga hop. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No i staw skokowy. Krążenie na zewnątrz. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I odkręcamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga noga to samo. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I odkręcamy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cudnie, rozgrzewka za nami, czyli wasza ulubiona część treningu już za nami. Teraz musimy się trochę pomęczyć. Słuchajcie, bierzemy nasze jakieś obciążenia. Tutaj dostosowujecie je do własnych możliwości. Łyczek wody w przerwie, nawadniamy się i zaczynamy sobie trening na biodra, czyli zaczniemy od króla wszystkich ćwiczeń, czyli od przysiadu. Trzymamy sobie obciążenia przed sobą, stopy rozstawione mniej więcej na szerokość barków. Na początek odchylamy sobie biodra do tyłu i dopiero później uginamy kolana, schodząc w dół i do pozycji wyjściowej z wydechem. Przy ruchu w dół robimy wdech, do góry wydech. Proste? Proste. Już nieraz to robiliście. Gotowi? Zaczynamy. Hop, dół, wdech, góra, wydech. Hop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Rozluźniamy sobie nogi. Odpoczywamy w przerwach. Już dzisiaj nie będziemy nic wam dorzucać, dlatego że sam trening będzie dosyć intensywny. Dużo musimy rzeczy zrobić, po dwie serie każdego ćwiczenia, bo tutaj dużo roboty mamy, żeby te biodra nam rzeczywiście fantastycznie działały na co dzień. Króciutkie przerwy, intensywne ćwiczenia. Gotowi czy nie? Zaczynamy. Druga seria. Proszę bardzo. Hop, biodra, kolana, wydech. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Cudownie, rozluźniamy sobie nóżki. No i teraz w nagrodę możecie złapać po łyku wody i zejść już teraz do parteru. Schodzimy sobie na matę, na podłogę, na dywan, na ziemię, na piach, na żwir, co tam macie pod sobą. To się musicie niestety na tym teraz usadowić. Siadamy sobie w takiej pozycji, nogi wyprostowane, plecy w miarę proste. I tak, możecie sobie siedzieć bez podparcia, możecie się podeprzeć. I pracujemy sobie teraz zginaczami bioder. Są takie fajne, wredne, małe mięśnie o tutaj. Unosimy sobie nogę wyprostowaną do góry, przenosimy na bok i odstawiamy na miejsce. I to samo robimy w drugą stronę. Hop, hop, do pozycji wyjściowej, a potem druga noga. Noga wyprostowana do góry, na bok i dół. I pracujemy sobie w ten sposób zginaczami bioder. Hop, góra, pozycja wyjściowa, dół. Gotowi? Niby proste, ale ciekawy jestem waszych wrażeń po tym ćwiczeniu. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, jak czujecie to ćwiczenie. Gotowi? Zaczynamy. Góra, bok, dół, góra, środek, dół. Druga noga. Góra, bok, dół, góra, środek, dół. Prawa, hop, hop, prawa, hop, hop. Lewa, hop, hop, lewa, hop, hop. Pracujemy prawą, znowu prawa. Pracujemy lewą, hop, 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 hop. Pamiętajcie, nie ma, że boli, robimy. Ten mięsień ma nas troszeczkę ciągnąć. Oczywiście, jeżeli czujecie, że coś nie tak dzieje się w obrębie stawu, ćwiczenia nie wykonujecie. Przede wszystkim ćwiczymy sobie dla zdrowia, po to, żeby się usprawnić, a nie żeby się uszkodzić. Jeszcze troszeczkę prawa, lewa. Dobrze, dobrze. Prawa, lewa. Dobrze, dajmy sobie chwilkę przerwy. Ugnijmy kolana, w ten sposób sobie troszeczkę rozluźnimy te mięśnie zginacze bioder i nad nimi jeszcze w jednej serii sobie teraz popracujemy.
Na mobilizację bioder, na takie właśnie otwarcie i zwiększenie zakresu ruchu poświęcimy sobie oddzielny trening. Dzisiaj chcemy wzmocnić przede wszystkim pozycję bioder, więc ćwiczymy rzeczywiście siłowo tak, żeby te mięśnie, które są za to odpowiedzialne, odpowiednio nam pracowały. Lecimy z drugą serią. Uwaga, plecy wyprostowane. Prawa góra, bok, dół. Góra, środek, dół. Lewa góra, bok, dół. Góra, środek, dół. I hop. Mamy dwa. Każdy ćwiczy w swoim tempie. Hop. Trzy. Hop. I lewa mamy trzy. Jeszcze troszeczkę. Na pewno świetnie Wam idzie. Dajemy z siebie tyle, ile możemy. Nie forsujemy się zbytnio. Pamiętajcie, że to jest maraton, a nie sprint. Te wszystkie treningi siłowe, one pracują na nasz sukces długofalowo. Od jednego treningu się nie zmienia nic, albo niewiele. Natomiast od 10 tam się zaczyna rzeczywista zabawa. Ostatni raz. Dobra. Świetnie. No słuchajcie, pięknie jestem z Was dumny, że wykonaliście to ćwiczenie, bo nie jest łatwe. Jak sami przyznacie zapewne, pomimo pozorów łatwości, to łatwo nie jest. Więc w nagrodę możecie się położyć na plecach. O, i teraz to w ogóle można wychillować. Ale tylko przez chwilkę, bo mam tu dla Was jeszcze ćwiczenie. Za pozycję bioder odpowiedzialne są jeszcze mięśnie pośladkowe i mięśnie brzucha, więc teraz połączymy je sobie w dwóch ćwiczeniach, jedno po drugim, a później już chwila relaksu. Podciągamy sobie stopy pod pośladki, ciężary ustawiamy sobie tutaj na wypustkach biodrowych i pierwsze ćwiczenie będzie wypychanie bioderek. Żeby Wam ułatwić napięcie mięśni pośladkowych, możecie sobie unieść palce stóp do góry. Przytrzymujemy to chwilkę na górze i opuszczamy. To mamy pierwsze ćwiczenie. I jak tylko skończymy to ćwiczenie, odkładamy sobie ciężarki na boki, unosimy do góry kolana, wyciągamy dłonie w stronę kolan i robimy króciutkie spięcia brzucha, tak żeby odcinka lędźwiowego od podłogi nie oderwać. Taki zestaw sobie zrobimy dwukrotnie, a później już czysty relaks. Gotowi? Zaczynamy. Hop. Raz, dwa, trzy i dół. Hop. Raz, dwa, trzy, dół. Hop.
Dół. Hop. Raz, dwa, trzy. Dół. Hop. Raz, dwa, trzy. Dół. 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 I ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Dół. Odkładamy ciężary, kolana do góry i spięcia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Chwila rozluźnienia, chwila relaksu. Możecie w każdej dowolnej pozycji, w jakiej czujecie się dobrze, porelaksować. Robimy sobie jeszcze jedną serię tego ćwiczenia dosłownie za chwilkę, a potem przechodzimy do rozluźniania. No i słuchajcie, oczywiście robimy te ćwiczenia we własnym tempie. Ja narzucam pewną średnią. Jeżeli czujecie, że jest za szybko, to robicie troszkę wolniej. Jeżeli czujecie, że za wolno, robicie troszeczkę szybciej. Każdy dostosowuje te ćwiczenia do siebie. Bierzemy ciężary na biodra i lecimy z drugą serią. Hop. Raz, dwa, trzy, dół. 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 I ostatni raz. Raz, dwa, trzy. I dosyć. Odkładamy ciężary, kolana do góry i lecimy ze spięciami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, jeszcze 16, 17, 18, 19, 20. Dobra. Pozbywamy się tych wstrętnych ciężarów. One już nam są do niczego niepotrzebne. I troszeczkę sobie teraz rozluźnimy nasze pośladki i nasze brzuchy, tak żeby wszystko wróciło do równowagi. Leżąc na plecach, przyciągamy sobie kolana do siebie i na boki, otwieramy biodra, rozluźniamy mięśnie pośladkowe i sobie głęboko oddychamy. Głęboki wdech nosem i wydech przez półotwarte usta.
Jak czujemy, to pogłębiamy sobie ten ruch. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze dwa razy. I ostatni. Cudownie. Odkładamy powolutku nogi, też się nie spieszymy z tymi ruchami odstawiania, bo przy rozciąganiu też niech ten ruch będzie spokojny, niespieszny. Teraz uwaga, przewracamy się na drugą stronę. No i jako że jesteśmy w Warszawie, teraz robimy symbol całej Warszawy, czyli syrenkę. Odpychamy się dłońmi od podłogi. Biodra zostawiamy sobie cały czas na podłodze i z tej pozycji robimy głęboki wdech, rozciągając mięśnie brzucha i wydech. 5 razy. Tak. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeżeli za ciężko, przenosimy sobie dłonie do przodu. Jeszcze dwa razy. I ostatni. Cudownie. I znowu powolutku odkładamy do pozycji wyjściowej i wychodzimy sobie już teraz do góry. Hop! Wstajemy. Cudownie. No i kolejny trening mamy za sobą. Mam nadzieję, że wasze biodra już czują się lepiej. Jeżeli nie, no to kochani, wracajcie do tego treningu. Powracajcie, odtwarzajcie znowu. Te treningi nigdzie nie uciekają, więc możecie z nich skorzystać ponownie. Znowu sobie wrócić do tego treningu i przećwiczyć raz jeszcze. Jeżeli macie jakieś ulubione treningi, zapisujcie je sobie, wracajcie do nich, tak żeby skorzystać w nich w pełni i żeby to było rzeczywiście dedykowane do waszych celów treningowych. Więc jeżeli zależy wam na zdrowych, fajnych biodrach, no to możecie sobie zapisać ten trening do odtworzenia i rozegrania jeszcze raz, jeszcze dwa, jeszcze 10, 15, 20 razy w przyszłości. Ile tylko wam się podoba. Tymczasem ja wam dziękuję w imieniu swoim, w imieniu waszych bioder też za dzisiejszy trening. No i mam nadzieję, że ten entuzjazm cały czas nam się utrzymuje. Piszcie w komentarzach, czego ode mnie jeszcze chcecie, czego byście ode mnie oczekiwali w przyszłości, a ja się postaram wam to dostarczyć, bo przecież w końcu jestem tutaj dla was.
Chociaż oczywiście wiadomo, że z Wami, bo najlepiej razem. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy trening. Życzę Wam udanego dnia. Najlepiej jeszcze kawał czasu z Silver TV. No i do zobaczenia już wkrótce na kolejnym treningu. Pa, pa!